Siema, tutaj Red dwa, Red, znaczy Gacha Ekipa. Tak, to jest nowy kanał. Znaczy, nie mój kanał, to jest ekipy. Tu macie ekipę całą. E- W ekipie jestem ja, czyli redwatek kropka p l. Jest też Polska Kozak, Galaxy Boy, Norbert T V, Gacha Girls, Super Julka, Kuba Wideo. No i właśnie to, to jest ekipa. No. Macie sobie. Możecie zasubskrybować. Zasubskrybuj ten kanał. No bo to jest ekipa, no. Możesz też e- ekipę zasubskrybować. Tu macie ekipa, jak już mówiłem, to jestem ja. To jestem ja. A to jestem ja. To jest Polska Kozak, Galaxy Boy, Norbert T V, Gacha Girls, Super Julka, Kuba Wideo. No. Więc to jest ekipa. No, zasubskrybuj ten kanał. Ja będę Zwatek. Ja, jako członek ekipy, bo przepraszam, mi się tak myli, że... Przepraszam, mi się myli, że po prostu... No, że mam swoje filmy i zawsze tak się przy-, przywitam, więc zawsze ja się tak mylę. No nara.